Cześć, moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie i zapraszam na rozpakowanie smartfonu, już kolejnego na kanale. Tym razem będzie to smartfon Microsoftu, Microsoft Lumia 535 Dual SIM na systemie operacyjnym Windows 8. Zapraszam Was serdecznie na film. Ok, na początek pudełeczko. Mamy tutaj zdjęcie samego smartfona na przodzie, Lumia 535 Dual SIM Microsoft. Pudełeczko dość nieduże. Tutaj również mamy bardzo charakterystyczny napis. Tu mamy dane indywidualne dla każdego telefonu, kody kreskowe. Natomiast z tyłu mamy nieco właśnie więcej informacji. Microsoft Lumia 535 Dual SIM, pracująca na Windowsie, procesor Qualcomm Snapdragon, jaki to dokładnie będziecie mieli specyfikację tego telefonu w opisie. Także takie pudełeczko dosyć nieduże. Mamy oczywiście tutaj plombę. Otwieramy sobie, zobaczymy, co jest w środku. Jak to Microsoft, jak to wcześniej Nokia. Pudełeczka takie dosyć nieduże robią. Wyjmujemy telefonik, mamy od razu tutaj na wierzchu. Za momencik sobie przejdziemy do niego. Zobaczmy, co mamy z akcesoriów. Dosyć skromnie jak na taki smartfon. Ładowarka micro USB. Nawet słuchajcie, tutaj nie ma nawet nie ma kabla USB do komputera. Mamy tylko ładowarkę taką ze zwykłym kablem. Bateria. Zobaczmy pojemność. Bateria 1905 mAh, 3,7 V. Tak się to, słuchajcie, prezentuje. Kolejno same papierki, karta gwarancyjna oraz szybki start, czyli szybka instrukcja konfiguracji tegoż telefonu. I teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do pierwszego uruchomienia. Mamy telefonik. Jeszcze rzut okiem na smartfon. Microsoft logo w górnej części, kamera przednia do wideorozmów, jak i do aparatu. Tutaj dioda nie, przepraszam, tu jest czujnik zbliżeniowy, jak i czujnik światła, tak podejrzewam. Oczywiście głośnik do rozmów, mikrofon, w dolnej części gniazdo mikro USB do ładowania, jak i do komunikacji. Z prawej strony przyciski włączania i blokady, ciszej, głośniej.
Na górze natomiast mamy jacka 3,5 mm do zestawu słuchawkowego. Z tej strony przy tej krawędzi nie ma nic. Natomiast z tyłu mamy diodę doświetlającą, jedną, dosyć niedużą, aparat. Nie, tu jest bodajże, nie chcę skłamać, chyba 8 megapikseli, w każdym razie sprawdzę to jeszcze w specyfikacji. Microsoft, bardzo fajne logo, fajnie się to prezentuje. No i co? Otwieramy sobie telefon. Więcej informacji oczywiście będzie w recenzji. Dzisiaj tylko taki szybki rzut okiem i uruchomienie. Zobaczymy, jak się prezentuje. Że tutaj musicie sobie uważać, żeby nie połamać żadnych zatrzasków. Ja tu sobie włożę swoją kartę. Dual SIM, jak już wspomniałem, także możecie dwie karty włożyć naraz i z dwóch korzystać. Slot na kartę micro USB również tutaj się znajduje, także możemy tą pamięć dostępną jeszcze dodatkowo rozszerzać. Bateria. Dobrze, dobrze włożyłem. Klapeczka. Metodą zatrzaśnij zamykamy klapkę i słuchajcie, włączamy. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Microsoft, logo, Windows i konfiguracja. Także powiem szczerze, że nawet dosyć szybko się uruchomił. Język polski oczywiście dalej. Tutaj SIM to sobie wpiszę poza kadrem. Zaczynamy. Chętnie Ci pomożemy. Telefon będzie gotowy do używania po wykonaniu kilku prostych czynności. Dalej. Warunki użytkowania oczywiście musimy zaakceptować, bo jak żeby inaczej. Podłączenie telefonu z siecią komórkową. Może trochę potrwać, więc wróć za minutę. Mamy sieci bezprzewodowe. Oczywiście połączymy się. Ja też hasło wpiszę poza kadrem. Ok, gotowe. Połączono dalej. Czujnik sieci Wi-Fi pozwala ograniczyć transmisję danych komórkowych, znaleźć Wi-Fi i połączyć się z nimi. Automatycznie łącz sieciami Wi-Fi i akceptuj warunki w moim imieniu. Z moimi kontaktami. Ok, dalej. Jak skonfigurować telefon Windows Phone? Zalecany, dostosuj. Spróbujemy dostosuj, zobaczymy, co tutaj mamy do wyboru. Włącz przesyłanie danych w telefonie.
Na razie odznaczymy. Wyślij dane łączności Wi-Fi, aby to zostaje. Wysłaj dane na sposobie korzystania z klawiatury, aby wysłać. To może zostać. Pozwól wszystkim aplikacjom na korzystanie z mojego identyfikatora treści i reklamowych. Może zostać. Wysyłaj raporty, aby pomóc ulepszyć produkty. Oczywiście. Automatycznie pobieraj, instaluj aktualizację systemu Windows Phone. Zostaw. Automatycznie aktualizuj aplikację ze sklepu. Niech będzie. Klikamy dalej. Skąd jesteś? Polska. Dalej. Utwórz konto i zaloguj. Zaloguj się później. Instalowanie aplikacji w toku potrwa to tylko chwilę. Zobaczymy, jak ta chwila według Microsoftu ile wynosi, tak? Sam też jestem tego ciekaw. No, po jakichś 3 minutach aplikacje zostały zainstalowane. Klikamy dalej. Pomożemy Ci w tym dalej. I zobaczmy. Dziękujemy za wybranie Lumii. No po co? To odznaczymy dalej. Bez przesady. I słuchajcie, mamy Windowsa, tak? Mój pierwszy, właściwie nie mój, ale przez jakiś czas będę go użytkował. Telefon na systemie Windows, telefon Lumia, pierwszy w moich rękach. Muszę się przyzwyczaić do jego obsługi. Tutaj mamy to pierwsze okno takie, gdzie mamy kafelki, tak możemy sobie ustawić w tej aplikacji, z których najczęściej korzystamy. Tu mamy natomiast wszystko, co zainstalowane w telefonie. Pasek powiadomień jest zawsze dostępny przez od dołu, aby go wyświetlić. Nie pokazuj więcej, odrzuć. Czyli o to chodzi, że możemy sobie ten paseczek malutki rozsuwać, tak. No i co, słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Jak widzicie, system bardzo płynny, to trzeba przyznać. Także tutaj, jeśli Dawid oglądasz ten film, DawidN20, jeśli oglądasz ten film, to muszę Ci przyznać rację, że system Windows jest telefonem, który działa naprawdę płynnie. Jest tak zoptymalizowany, że tu nie ma mowy o żadnych lagach, żadnych przycięciach. Wszystko działa pięknie. Aczkolwiek osobiście nie jestem przekonany do tych telefonów z racji małej liczby, małej ilości aplikacji dostępnych. No to jest kwestia po prostu przyzwyczajenia, tak, do tego telefonu. Także w każdym razie, Dawid, tutaj ukłon w Twoją stronę, przyznaję rację.
No i co? Z Wami się żegnam. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. To by było na tyle. Postaram się niebawem zrobić recenzję tego telefonu. Zobaczymy, co on ma do zaprezentowania. To dzisiaj na tyle. Dzięki Wam za uwagę. Łapki w górę, jeśli się podobało. Do następnego razu. Pa, pa, hej.